I na najbliższym skrzyżowaniu pojadę w lewo. Zmieniam pas na lewo, czyli daję informację, patrzę w lusterko, mogę jechać. Widzimy z daleka pas do skrętu. Patrzymy w tym momencie, tam, tam gdzie widzimy znak zakaz wjazdu, tam jest jezdnia, z której mogą wyjechać samochody. Więc nieco zwalniam, zaglądam za te krzaczki. Tam nic nie jedzie. Teraz patrzę na drogę dla rowerów z lewej i z prawej i dopiero mogę przejechać.